Siema, z tej strony Xenon i bardzo przepraszam za to, jak wygląda obecnie ten film, no ale jestem więc co ja mogę powiedzieć? Ogólnie chciałem przede wszystkim serdecznie podziękować za tysiąc subskrypcji, które wbiliśmy. Myślę, że robimy road do dziesięciu tysięcy, bo jeżeli są dwie rzeczy w życiu, które mnie uszczęśliwiają, to cyferki, które idą w górę. W sumie jest tylko jedna rzecz w życiu, która mnie uszczęśliwia, więc do it, gamers. E, nie było filmów od bardzo dawna i przepraszam was za to bardzo, ponieważ ciężko pracowałem nad Nightwolfem i zresztą kilkoma innymi projektami. Szczerze, po prostu zajęło to strasznie dużo czasu wszystko. Przez co troszeczkę się opóźniły te filmy, już pomijając, że zacząłem mega dużo projektów naraz i to się bardzo źle skończyło, aczkolwiek dalej nad nimi pracuję i spróbuję coś w końcu wrzucić. No i rezultatem tego jest właśnie ten film, ponieważ musiałem coś wrzucić. No wbiliśmy tysiąc
Tysiąc subskrypcji, trzeba tak święto, święto, trzeba to świętować, to musi być świętowane.
Jeżeli chodzi o to, co będziemy dzisiaj robić, gdybym miał się was spytać, jaka jest pierwsza gra, jaką zrobiłem, prawdopodobnie byście powiedzieli, nie wiem, Hello Tale na przykład, bo to chyba była pierwsza gra, jaka się pojawiła gdziekolwiek na internecie, którą zrobiłem, ale bylibyście w błędzie, ponieważ tych gier było o wiele więcej, bo każdy gdzieś zaczyna i ja też gdzieś zaczynałem i robiłem dużo gier. Na przykład, nie wiem, czy pamiętacie film, który sprawił, że mój kanał wybuchnął, czyli Hide and Seek, jak robić mapę Hide and Seeka z C S G O S D K. Wtedy już zacząłem programować i zacząłem robić rzeczywiście już jakieś gry, zacząłem się tym bawić. Byłem wtedy bardzo młody, miałem chyba z czternaście lat, więc pogers, muszę przyznać, to jest młody wiek na robienie gier, ale bardzo fajna sprawa ogólnie. Wydaje mi się, że nawet wcześniej zaczynałem, szczerze. Ten film ma trzy lata chyba, nie? W każdym razie od bardzo, bardzo dawna robię gry i jest ich strasznie dużo. Jestem wręcz pewien, że połowy z nich nie będę mógł odpalić, bo wersja Unity, na której są robione, jest tak stara, że już jej nawet nie mam na komputerze. Spróbujemy to zrobić, zobaczymy, ile się uda z tego odpalić, czy w ogóle cokolwiek mi się uda odpalić. Mm, ale jeszcze zanim zaczniemy, chciałem tylko odpowiedzieć na kilka pytań, które się bardzo często pojawiają, bo uznałem, że tysiąc subskrypcji to może być dobry moment na takie coś. Jedno z pytań, które się często pojawia, to jest to, o dziwo, co mnie teraz śmieszy, jakiego silnika używam do robienia gier, w sensie w jakim programie to piszę. Jest to Unity, uznałem, że odpowiem na to w filmie, bo naprawdę dużo osób zadaje to pytanie. Jestem trochę zdziwiony, ale proszę bardzo, Unity, najlepszy game engine, sto procent legit. Drugie pytanie, które zadaje mi strasznie duża ilość osób, jest, czy będę nagrywać tutoriale do zrobienia gier slash programowania. I nie, nie będę tego robić, ponieważ wiem, że dużo osób mogło myśleć, że to będę robić, skoro robiłem kiedyś tutorial do C S G O S D K, ale szczerze, robienie tutoriali pokazując, jak coś po kolei robić, ponieważ C S G O S D K to po prostu było o weź to, wybierz to i zrób to, a w programowaniu jest to troszkę inaczej, ponieważ tutaj musiałbym wam wprowadzić pewne definicje, wyjaśnić wam pewne znaczenia, a to by nie było wcale takie łatwe, a poza tym nie chcę nic mówić, ale szczerze, jest po prostu dużo lepszych ode mnie kanałów, które są oczywiście zagraniczne niestety, no przykro mi, ale po prostu wiem, że ja, cokolwiek ja bym zrobił, nie byłbym w stanie zrobić tego w taki sam sposób jak oni, więc szczerze po prostu obejrzyjcie ich, będzie dla was to naprawdę o wiele lepsze. Przy okazji nauczycie angielskiego, jakby angielski to jest najbardziej użyteczny język. I jeszcze nam zostało jedno pytanie, które chyba będzie najlepszym pytaniem i jest to pytanie, czemu nagrałem filmy w czterysta osiemdziesiąt p?
Czy tłumaczył wam ktoś kiedyś pojęcie szaleństwo?
The definition insanity.
Ogólnie polega ono na tym, że robicie jakąś rzecz w kółko i oczekujecie innego rezultatu.
Insanity is doing the exact same fucking thing over.
Myślę, że nie muszę, chyba, chyba was po prostu z tym zostawię, bo chyba wiecie, o co chodzi. Dobra, ale skończę już gadać i vlogować do kamery, przepraszam, nie zrobię tego nigdy więcej. Eee, więc cóż, myślę, że możemy się zabrać za oglądanie tych mega starych gier. I widzimy się na shitty webcamie. Dobra, jesteśmy z powrotem i ogólnie <laughs> nie wiem, co powiedzieć, nie, nie umiem już tego robić. Jak ja to kiedyś robiłem, że potrafiłem po prostu włączyć nagranie i, i bum, i wszystko samo wchodziło po prostu tego. Muszę się przestać, ja mam ten upośledzony nawyk patrzenia się w O B S na moją mordę. Jest śliczna, jest bardzo ładna, ale przestań. Nie patrz się tak na... Ogólnie, jeżeli chodzi o pierwszą grę, taką rzeczywiście, którą skończyłem i nawet planowałem gdzieś wydać, jest gra, którą robiłem głównie dla moich znajomych w podstawówce, ponieważ jakby to, że robię gry na internet, jest dość oczywiste, bo jak wiecie, chcę być jakimś tam w miarę deweloperem, robić po prostu gry dla zabawy i pokazywać je ludziom, ale pamiętam, że w podstawówce, bodajże chyba w ósmej klasie, czy jakoś tak, w siódmej chyba nawet to było jeszcze, zacząłem programować grę na telefon o nazwie Calculated Clicker i to było dlatego, że... Okej, także mamy... Można było zrobić coś takiego, że jak się go odpali, jak się odpali kalkulator, to wyświetla się na nim liczba. I ogólnie jak wpiszecie sobie jeden plus jeden, to będzie on dwa. Tylko myk jest taki, że jak potem klikniecie sobie równa się znowu, to jest trzy i cztery i pięć i sześć i potem i możecie tak klikać i spamować i w ten sposób zdobywać punkty. Doszło do tego, że po prostu miałem takie, hmm, w sumie nie byłoby to śmieszne, gdybym zrobił grę na telefon w tym stylu i zrobiłem grę na telefon w tym stylu. E, oczywiście miało na początku to być po prostu klikanie w kalkulatorze, w takim jakby kalkulatorze, ale ze względu na to, jak gameplay miałby wyglądać, się z tego pomysłu wycofałem bardzo szybko. Przynajmniej nazwa jeszcze dalej pasuje, ponieważ gra nazywa się Calculated Clicker i to jest właśnie moja naj... chyba najstarsza gra. Nie jestem szczerze pewien, czy to jest najstarsza gra, jaką zrobiłem. Spróbujemy teraz odpalić, nie wiem, czy się to uda w ogóle, bo jakby nie mam starej wersji Unity, na której to było robione. A nie powinno się teoretycznie nic popsuć? Mam nadzieję. Ja wiem, że będzie bardzo dużo errorów, ale przynajmniej będę mógł wam pokazać kod i tak dalej. Ja myślę, że to jest dość ciekawe. Zdecydowanie jak kod wygląda. Moje programowanie teraz, a kiedyś różni się okropnie. Teraz patrzę na to, jak kod jest zoptymalizowany, jak on wygląda, czyli inaczej mówiąc, programuję w ten sposób, aby w przyszłości móc do tego kodu wrócić i dalej wiedzieć, co on robi, bez większego problemu. Kiedyś tego nie było. Założę się, że otworzę teraz ten kod i będę mieć tam takie spaghetti, że ojej. Panowie i panie, it seems we have a problem. Ogólnie widzę bardzo niefajną wiadomość tutaj na dole. Wiecie co, nie wiem, czy jestem to w stanie naprawić, bo widzę, że to nie są moje skrypty. Tylko to jest coś innego. Więc jest szansa, że po prostu to się nie odpali. To nie jest mój błąd. To jest błąd z Unity. Co oznacza, że wam niestety nie pokażę tej gry. God damn it. Shit. Dobra, może nagram coś na telefonie z ten. Bez kitu tu nie ma nic. Nie mogę tego odpalić, bo jest dużo errorów, prawda?
Nie mogę, bo ogólnie miał wyglądać mniej więcej w ten sposób. Mm, to miał być kliker ogólnie. E, I bo jakby myk, myk, który jest zabawny, polega na tym, że po prostu caluśki projekt znajduje się w jednym skrypcie. Legitnie mam dwa skrypty w tej całej grze. Jest menu, który to jest cały skrypt menu, który był zerżnięty z neta, bo ja totalnie nie wiedziałem, co robię. Po prostu zerżnąłem go z neta. To jest dosłownie, jakbyście wpisali sobie Brackeys w YouTube'a, to to jest jego. I clicker. I to jest cała gra. To tutaj to jest cała gra. To nie jest żart. Teraz jak sobie przeciąłem przez to, tu jest mega dużo rzeczy. Tu na przykład, o, to, widzicie to? To jest, to jest Yandere Dev praktycznie. Ile tu jest stu, i to jeszcze, to jest nawet gorzej niż Yandere Dev, ponieważ tu są wszędzie ify, tu nawet nie ma else'ów. Po kolei sprawdzenie, czy losowa liczba wypadła w tym zakresie. To jest, to jest tak bardzo nieoptymalne. Może jestem złym deweloperem, ale nie aż tak złym deweloperem, bo przynajmniej tutaj to się dzieje raz, kiedy się otwiera skrzynkę. U niego w grze to się dzieje co każdą klatkę. To był mój chyba pierwszy pomysł, jak robić losowe y, dropienie itemów w grach. Po prostu nie miałem totalnie pojęcia, jak to robić. Zero. Eee, o, tutaj nawet mam te, to jest coś, co robiłem w skryptach bardzo dużo i tego już nie robię, a to mogło być dość spoko rzeczą. Zrobić sobie rozpiski tego, co jakby, co skrypt może mi dać w tym sensie. Na przykład tutaj są różne rzadkości i tak dalej. I to jest bardzo fajna sprawa, bo jak ktoś na przykład otworzy ten skrypt, to dokładnie wie, na jakiej zasadzie to działa. O, czyli są rzeczy common, uncommon, rare, mythical, legend. E, ogólnie to pozwala mi po prostu szybko sprawdzić, co jak działało i jaki jest przedział, żeby ewentualnie go móc potem zmienić w grze bez problemu. E, ja takich rzeczy już teraz nie robię, co jest dość w sumie, jakby robię sobie komentarze, wiadomo, ale nie robię takich rzeczy, a to jest w sumie dość spoko sprawa. Jakby cały program ma dwa tysiące linijek. Nie wiedziałem, jak się kiedyś zapisuje rzeczy i widziałem, że ludzie mówili, żeby używać player prefsów. To jest jedyne, czego używam do zapisywania. Spójrzcie, ile tego jest. Każdy, i teraz tak, mniej więcej do tego momentu, nie, sorry, nawet wcześniej. Do tego momentu to są wa- wszystkie ważne rzeczy zapisane. Reszta jest totalnie useless. Jakby tu wszystko to po kolei, to jest po prostu czy masz ten item lub nie. I jest tyle lepszych sposobów, żeby to przechowywać. Jakby mógłbym to przechowywać w jednym pliku. Mógłbym zrobić długi string, w którym każda jedna, yy, w którym każdy jeden znak, czyli na przykład mógłbym sobie pisać zera lub jedynki, odpowiadałby temu, czy mam item lub nie. I potem to sczytywać po kolei. I ja bym to mógł teraz bez problemu zrobić już. Kiedyś tego nie umiałem zrobić. Tutaj zapisywanie to jest dużo, jest strasznie. Ja to chcę przejrzeć całe. Ten film może być mega nieciekawy dla części osób, ale pro, naprawdę, słuchajcie mi, obejrzcie sobie to, bo to jest po prostu we watching history right now. To jest taki po prostu refresh dla mnie, jak ja to robiłem kiedyś, ja go totalnie już nie pamiętam. Bo to było za czasu, kiedy nie wiedziałem jeszcze, jak odnosić się między innymi skryptami, że nie wiedziałem, że na przykład mogę w innym skrypcie odnosić się do innego skryptu, tak? I to tutaj, co widzicie, to jest dosłownie przedzielenie skryptu, to jest podzielenie go na dwa. Tutaj jest cały skrypt odpowiedzialny za gambling w tej grze, ponieważ miała być opcja e, za pomocą specjalnej waluty, e, która oczywiście normalnie jest dostępna w grze, ja nie robię mikropłatności, nie jestem taki, więc za pomocą waluty, która jest normalnie dostępna w grze, możesz sobie zagrać i spróbować zdobyć więcej coinów szybciej. I to jest osobna część skryptu odpowiedzialna za to. To są wszystkie voidy, które tylko i wyłącznie odpowiadają za gambling. Tu macie kolejny przykład, wybór rękawiczki i to po prostu są ify po kolei, które sprawdzają, czy je masz lub nie. I po prostu Jeżeli je masz, super. I tak przejdziemy przez wszystkie inne, żeby to sprawdzić. Upgrade Shop script, proszę bardzo, tu jest podzielona kolejna część, yy, czyli tutaj mamy Upgrade Shop. Tu jest nawet link do mojego kanału yy, game developerskiego, który teraz jestem gamingowym chyba. Ale ogólnie to kiedyś miał być Sharp Game Dev i szczerze wydaje mi się, że mam jeszcze do niego intro, więc możecie sobie teraz zobaczyć na ekranie. Widzicie ilość tych zmiennych? To są same zmienne. Tego jest dużo i nie chcę nic mówić, ale zwróćcie uwagę, większość tych skryptów jest publicznych. Ja to wszystko mogę zmieniać w inspect. Nie chcecie wiedzieć, jak wygląda mój inspektor. Naprawdę nie chcecie. O nie! No, nie mogę! Nie pokażę tego, bo to jest zepsute po prostu, nie pozwala mi tego wyświetlać. Ale jak na to patrzę, jakby patrzcie, ile ja w to pracy włożyłem. To jest dwa tysiące linijek kodu w jednym skrypcie. To jest ogromna ilość. Jakby, okej, moje skrypty teraz mają gdzieś po sześćset siedemset linijek, ale tych skryptów mam z dwadzieścia ileś. To jest jeden skrypt. On jest taki długi. I najlepsze jest to, że to się wydaje impressive, że o twój skrypt ma dwa tysiące linijek. To naprawdę nie jest impressive. To jest bardziej smutne niż impressive. To jest coś, co mogło być challenge'em na YouTubie. Po prostu zrobić grę w jednym skrypcie. Ja to już zrobiłem. To się da. To nie, to nie jest tak, że się nie da. To się totalnie da zrobić. Całą grę w jednym skrypcie. Widziałem, jakiś typ zrobił film, w której zrobił grę, całą grę w jednej linijce. Okropne, ale zrobił. To jest pierwsza gra na Unity, jaką robiłem. Jestem wręcz pewien, że to jest pierwsza gra na Unity. Oczywiście taka, która gdzieś rzeczywiście coś z nią zrobiłem. Jakby to był już moment, kiedy sam programowałem. To nie, bo nie mówię to oczywiście, to jest pierwsza, pierwsza gra, bo było na pewno jeszcze inne gry, jestem wręcz pewien. Ale to jest pierwsza gra, w której sam programowałem i próbowałem sam robić skrypty. I widzicie, jak to się skończyło. Dobra, więc mogę zostawić tę grę w spokoju w takim razie, bo widzę, że za dużo tu więcej nie znajdziemy ciekawego. Zrobiłem sobie trochę przerwy, ponieważ y, Unity odpala się tak bardzo długo, że zdążyłem w tym czasie zjeść obiad, zrobić sobie kawę.
Brutalnie zamordować siedem osób.
Ale najlepsze jest to, że jak wróciłem, to zobaczyłem to. Projekt odpalił się. To jest najnowszy z najstarszych projektów. I'll, I'll give you that, ale się odpalił. I muszę powiedzieć, że już moje oczy dostają epilepsji od tego, że nie jest to w dark mode. To jest y, The Game, gra, którą robiłem jako party game dla siebie i znajomych do zagrania i to jest pierwszy poważniejszy projekt, który robiłem i nawet miałem plan y, robić go na YouTube'a. E, I ogólnie to jest, to jest, to jest właśnie The Game. Remaster to jest, to remaster to jest remaster tego właśnie, tego, co teraz widzicie. Dobra, tu będzie muzyka i w ogóle będzie super cool, więc ja odpalam to na full screen. Zobaczymy, czy to zadziała w ogóle, czy mi wyskoczy milion errorów.
Nie wyskoczyły mi errory. Działa. Nie ma muzyki. <laughs> Powinna być. God damn it. E, ale działa. Umiem chodzić i e, to jest jeszcze zanim było. Postanowiłem zrobić remaster tej gry, to dodali wtedy Universal Render Pipeline, więc można było robić cienie w dwa D i to był główny powód, czemu uznałem, że chcę zrobić tę grę, ponieważ tutaj światło wygląda okropnie. E, ale to jest jakby legitnie, jak miał wyglądać ta... Ale to jest, jak ta gra miała wyglądać. To jest rzeczywiście, jak ta gra miała wyglądać. Jakby wyobraźcie sobie, że to by było po prostu w necie. To nie jest jakieś dalekie od rzeczywistości. Wysyłam gorsze rzeczy na itch kropka i o. Generator influencerów. Nie rozmawiajmy o tym, tak? No, nawet pewnie jestem tego pewien. Tak, stosowałem osobne skrypty. Widzę, że wszystkie skrypty się odpaliły, możemy sobie popatrzeć. Fruit to jest po prostu podniesienie. O, losu, o! Uuu, ale boli. Jeszcze powiedz, że o, <laughs> nie. Okej, dla tych, co nie wiedzą, ponieważ wiem, że nie wszyscy programują. Tu mam przytrzymywane sprite'y e, owoców z tej gry i one są osobno, jako osobne zmienne. To wszystko mógłbym zrobić coś, to, coś takiego. I to jest dokładnie to samo. Tu mogę mieścić tego, ile chcę, a tu mam cztery zmienne. Przez co losowanie tego potem tutaj w tym miejscu wyglądałoby w taki sposób, że sr kropka sprite równa się owoce e, od random kropka range between zero przecinek owoce kropka length. To całe to, oto całe, dokładnie to całe mogłoby zająć tyle. Jedną linijkę. O! To jest ciekawa sprawa, bo to nie jest nawet mój skrypt, bo chciałem mieć skiny dla graczy, żeby móc zrobić multiplayer lokalny. I nie mogłem zrobić skinów dla graczy, bo po prostu nie wiedziałem, jak zmieniać yy, sprite'y w animacji. I ktoś mi podesłał skrypt, który pozwala podmieniać kolory postaci, co jest dość useful, aczkolwiek nie, to nie jest ten typ gry, jaki chciałem zrobić, bo ja chciałem zrobić jakieś śmieszne postacie różne. E, Nie wiem, jak na przykład ktoś se gra demonem, ktoś se gra człowiekiem z skrzynką, a nie mogłem tego zrobić niestety i to jest szkoda. To jest rzecz, która zabiła ten projekt, tak totalnie. Odpaliłem kolejny stary projekt, a niestety no znowu mamy tę samą sytuację z starą wersją Unity. To jest Another Day. To miała być gra survivalowa, którą robiłem bardzo dawno temu i w sumie to jest też, można powiedzieć, e, coś, co mogło być Nightwolfem teoretycznie, aczkolwiek w trzy D. I szczerze bym to z chęcią odpalił, ale jak widzicie, no nawet na starszej wersji e, dwa tysiące dziewiętnaście i dwa tysiące piętnaście nie mogę tego odpalić, po prostu nie mogę. Hej, przepraszam, że na chwilę przerwam ten film, ale wiedzieliście o tym, że jestem idiotą, ponieważ zapomniałem sprawdzić plików tej gry i okazało się, że jest tu bardzo piękny exec, który można otworzyć. E, co tu mamy? Hello and welcome in Alpha jeden kropka zero. This game is unplayable. For now though, nie smućcie się, jeszcze może kiedyś w nią zagracie. But I need some more time to put everything together and make an update. To zabrzmiało jak Five Nights at Freddy's sentence.
Mamy do wyboru bardzo dużo opcji. Jest nawet język, jakby to actually działa, co jest kinda cool, bo dawno tego nie robiłem. To jest fajne menu dół, jakby ogólnie muszę się pochwalić, że menu akurat wyszło bardzo fajnie, było dość, dość spoczko. I to jest w test roomie, możemy chodzić. To miał być pick-up i w sumie jako pick-up kinda spoko rzecz, aczkolwiek trochę nie działa niestety, no ale nic nie poradzisz. Można wybierać bronię i to jest siekiera. I klikając prawym mogę się bronić. Tylko to na razie jest w grze i to działa, nawet chodzę wolniej, jak się bronię. Więc mogę się bronić, mogę. Oprócz tego mamy pistolet, który też możemy wyciągnąć i można nim celować, nie można nim strzelić, niestety to jeszcze nie było w grze wprowadzone. Ale celowanie działa w zasadzie, jakby zielona kropeczka jest dokładnie tam, gdzie akurat celuję, więc to działa jak najbardziej dobrze. Mamy jedzenie i wszystkie takie rzeczy ogólnie, na przykład jakieś energole, chocolate bary, amunicję i tak dalej. Nic z tych rzeczy wam nie pokażę, jak działają, bo niestety no nie ma jakby opcji ich zdobycia ich w grze. Czemu jest Kevin MacLeod? Okej, więc tak, miałem tu dużo modeli bardzo z tego, co widzę, i to dlatego, że miałem wcześniej testowe sceny, w których robiłem typowo właśnie jakieś różne rudy i tak dalej i testowałem sobie te rzeczy. W każdym razie to jest nóż, jak widać, tak on wygląda. To jest model, z którego byłem legitnie bardzo zadowolony. To jest chyba najlepszy model, jaki kiedykolwiek y, zrobiłem w Blenderze przez długi czas. Jakby teraz sobie trochę lepsze modele już, bo wiem mniej więcej, ogarniam, jak to działa dokładnie. Ale to jest actually high quality stuff, który miałem zrobić. Wiem, wygląda okropnie i tak, ja wiem. Yo, teraz wszystko tak sobie teraz patrzę. This dude Obama. To jest bardzo dobry model. Jak na mnie oczywiście, bo to nie jest dobry model, ale jest dobry jak na mnie. Widzę, że mam też młot. I mean, jest okej, to mi się podoba. To jest taki typowy młot z gier, którego byście się spodziewali. Dobra, myślę, że możemy skończyć z Unity szczerze, bo nie mam tutaj nic więcej do pokazania. E, ale nie bez powodu powiedziałem skończmy z Unity, ponieważ jeszcze są gry, o których nie mówiłem wcale. A to jest coś innego! O lol, wiem, co to jest! <laughs> O nie! Była jeszcze jedna gra, którą robiłem na Unity. Rzeczywiście, bez kitu zapomniałem o tym. O lol, to nie jest to, co chciałem pokazać. Wracam jednak na Unity. <laughs> Kiedyś robiłem grę właśnie y, o S C P. Do tego bym musiał pokazać jeszcze jedną grę, ale to zaraz do tego przejdziemy. Y, to jest, o, to jest druga wersja. W ten sposób powiem. Na razie nie będę spoilerował nic. To miał być symulator, w którym buduje się placówkę, y, ale wygląda to w ten sposób. Ja po prostu się na razie wyciszę, włączam to, wyłączę swoją kamerę i pozwolę wam po prostu docenić moją pracę. Także bardzo fajnie. <laughs> To, co widzicie w tle, to jest tak bardzo smart, co ja zrobiłem. Nie umiem robić modeli trzy D, prawda? W ogóle. I wy dobrze o tym wiecie. W tle jest screenshot C S a, e, ponieważ w C S ie robiłem mapy i robiłem mapę S C P i miałem tekstury z S C P, więc po prostu wykorzystałem to, zrobiłem w C S-ie mapę, tutaj jakby wgląd mapy, zrobiłem screeny i wpierdzieliłem do tej gry. W tle teraz widzicie korytarz, który zrobiłem i ten efekt migania to jest normalny screenshot i to mryganie to jest po prostu ściemnianie go z ustawianiem mu koloru na czarny.
I jak mryga na czerwono, na przykład teraz, to jest po prostu zmiana na czerwony kolor. To jest tak genialne, to jest piękne. Nic z tych rzeczy... Okej, chciałem powiedzieć, że nic z tych rzeczy nie działa, jednak, wszystko, jednak działa, nie było tematu. To jest samo menu, ale ono jest genialne, ono jest super. To menu jest jakby, przyznaję, że z designu mogło być bardziej improved, ale to w tle mi się tak podoba. To jest tak świetne. Yes, I want to quit the game, just like I want to quit my life. <coughs> Kiedyś, zanim jeszcze, kurde, jest tu strasznie ciemno, poczekalibyście chwilę może. Więc chciałem się zabrać za Unity najpierw, ale doszedłem do momentu, że jestem głupi i nie umiem programowania, więc to nie będzie miało sensu. Dlatego najpierw musiałem zrozumieć, jak programować w C-Sharpie, żeby w ogóle móc cokolwiek zrobić. Dlatego pobrałem Visual i programowałem różne aplikacje konsolowe. I jest tego naprawdę dużo, jakby jest tego bardzo dużo. Potem ogarnąłem, że w Visualu można robić aplikacje okienkowe. I miałem takie, ej, po co mam na razie iść na Unity, skoro mogę zrobić grę w tym? To są legitnie pierwsze gry, jakie robiłem jakiekolwiek, kiedykolwiek. Pokażę wam najpierw moją najbardziej chyba zaawansowaną. Nie wiem, czy widać tu coś ze czcionek, bo to po prostu jest małe. Przepraszam was, nie mogę tego w żaden sposób chyba powiększyć. Nie mogę nic z tym zrobić. To jest dosłownie po prostu aplikacja. Jest tu, to jest tak skomplikowana, jakby to jest naprawdę skomplikowane. Tu można sobie wpisywać y, na przykład nowe imię. Zresztą mogę sobie tu wpisać My name is Jeff. Zmienić imię i teraz mam I D card Jeff. Dyrektor Fundacji C P Containment Breach, stan konta trzy tysiące. To jest tak piękne. Zatrudnij M T F-ów. Zatrudniamy parę M T F-ów, bo to jest ważne, nie wiem, zatrudnimy tam z dziesięciu załóżmy, tak? Szkolimy M T F, N T F, to bodajże się zmienia po prostu M T F, N T F. I teraz ogólnie dojdziemy tu, że nie mamy pieniędzy, no bo tak to działa zazwyczaj. Więc musimy przeprowadzić test. I teraz każdy test ma szansę na bardzo złe rzeczy, żeby się stały. Cóż, wykonamy na razie z S C P jeden siedem trzy, zobaczymy, co się stanie. I się stało dobrze. Dalej. O. Okej, dobra, i teraz coś się stało, jest ucieczka C, czyli na przykład się pojawił agent i pisze: tamten jeszcze poprawnie, ale na sali pojawił się agent C, który próbował przechwycić klasę D. I niestety mu się udało. Poza tym oddał strzał M T F-owi w klatkę i się wykrwawił. Pieniądze plus sto, bo się udało zrobić test. I teraz muszę coś zrobić. Jak kliknę normalny rygor, to jest szansa, że to ułatwi sprawę. Jakby każdy atak, który tutaj jest, ma level od jeden do pięciu bodajże. I w zależności od tego, jaki jest level, to taki rygor muszę zastosować. Niestety nie udało ci się powstrzymać C, czterech M T F zostało zabitych, musisz zwiększyć rygor. Okej, let's do it then. Zamknij przejścia między zonami. I koniec. I tu jest koniec naszej akcji. Udało ci się e, odciąć e, C od wyjścia. E, utknęli w środkowej strefie i zostali zabici, nie licząc klasy D. Ona została przechwycona, pieniądze za interwencję tysiąc coinów. To jest tak świetne, jakby to jest tak naprawdę skomplikowane, co tutaj to wszystko jest. To się wydaje proste, ale to jest serio skomplikowane i tego jest dużo. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, bo i tak zajęło to o wiele dłużej niż myślałem, jakby film miał dwadzieścia jeden minut, a planowałem go wrzucić gdzieś tak miesiąc temu, kiedy zaczynałem go montować. No i niestety czasami tak bywa, co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku za jakiś rok czy coś.